Co, mam ten kluczyk? Mam. I to kluczyk wygląda jak kluczyk zegarowy. Więc co? To zamkniemy. Co, teraz mogę iść dalej? Save. Teraz mogę wyjść? Tak jest. Dobra, jestem z powrotem. Znowu się długo wczytywało. I jesteśmy w jakimś... Jezus, to wygląda jak Silent Hill z pierwszej osoby. O mój Boże, tam jest ciemno. Save. Gdzie mam teraz iść? Chyba ją uruchomiłem. Albo i nie. A może? O, jak miło. Wyjechać na dół lub na górę, ale wiecie co, pójdę pieszo. Zobacz, najwyżej zginę. <laughs> Na pewno zginę, zaraz mnie zabiją. Masakra. Co za normalny człowiek by schodził w jakieś cholerstwa. No chyba tu jest wyjście w takim razie. Fajnie wiedzieć. No i jeszcze niżej. Wow, gaśnica. Mhm, chyba kolejna broń. Z tego wynika. Weźmy, wezmę na razie pistolet. Jezu, kontrolsy mi się mylą. Lep, bardziej, lepiej mi się... Coś czuję się pewniej z gunem w łapie niż z... O mój Boże! Co to jest? Dobra, giń! Jeszcze żyjesz? A! O my g! Nie mogę trafić! Jeza! Gdzie ja jestem? Może na górę sprawdzę. Do dupy ta gaśnica! Przywraca dwadzieścia procent energii. Dobra, użyj. A, save. Wytrzymały koleś strasznie. Dobra, idę sprawdzić, może czegoś pilnował fajnego. Ale faktycznie to kurczę jak z najgorszych koszmarów te ci przeciwnicy.
Wow, tu coś jest jeszcze? Nie. Nie będę wchodził, bo zaś się coś zablokuje. Co to jest? E, aha, dobra, znalazłem jeszcze jedną taką fajną tubeczkę. Ale ja bym prosił o amunicję. Dużo więcej amunicji. A, tu jest winda, okej. Employer only. No cóż, to też jest wyjście. Zamknięte drzwi. To co, idziemy na górę. Strasznie niedopracowana ta gra jest, jeśli chodzi o rozpoznawanie, gdzie jest gracz. Chwila, w którą... Kolejne dwie minuty wczytywania się. Ta gra chyba tak ma. No dobra. Nie mam pojęcia, gdzie polazłem. Jest chyba jeszcze inny poziom. Wow, cześć. Kurczę, wytrzymała. Sucz. No, muszę przyznać, że dobrze umieją robić klimat. Autentycznie na gierce czuję się nieswojo. Butelka ekstra. Kolejna butelka. A mogę zmieszać butelki z napalm, znaczy tym środkiem łatwopalnym? Butelka. No, miałem tu takie fajne... E, nie łapię za bardzo, o co chodzi. Może opcje mi to powiedzą? Poczekajcie chwilę. A, tu mam bronię, dobra. Gaśnica, nóż. Nie, pistolet mam na razie. To też nie, to może save'a. W razie. Gaśnica jest do dupy. Można sobie nią co najwyżej, kurczę, drzwi wybić. O, świetnie, to znowu ten koleś. No, przynajmniej w głowę teraz celuję. Zdechłeś? I need ammo! Jezu, on nóg nie ma. Nie wiem, po co zbieram te butelki, ale...
To tylko pilnik do metalu, ale może się przydać.
Świetnie, mam pilnik do metalu. Ammo, goddammit! Coś tu jest? Nie ma.
Tu jest jakaś butelka. Super. Nic tu nie mogę otworzyć? A, tu mogę, haha. No tu nic nie ma. Hmm. Trup, który popalał, no tak. Coś tu było, coś tu było, jakaś rączka, łapka była. A chyba to są jakieś rzeczy do rzucania, że ja mogę tym rzucać. No coś w tym rodzaju. O, świetnie. Kolejne to do leczenia. I coś zaraz się zatnę. Tak! Dziękuję, dziękuję. Jesteście wielcy, kocham was. Save. Gdzie ja w ogóle jestem? Czytaj. Pokoje pacjentów. Dobra, tu jest coś. Nie, tu nic nie było. Znalazłem. Co znalazłem? Najpierw zobaczmy, co znalazłem. Mam rzutki. Po cholerę mi rzutki, nie wiem. Mam kluczyk. Hmm. Czy ja wziąłem w końcu ten pilnik, czy nie? Tam był jakiś pilnik. Chyba go nie wziąłem, ale nie, nie wiem w końcu, czy go wziąłem. Czy, czy go wziął, czy go nie. Nie wziął. Dobra, idziemy dalej. Fajnie, nie? Zatrzymamy się na piętnaście minut w jednym pokoju. Wow! Szybka z cholera. O, dwóch, fajnie. I się blokują. Świetnie. Jeszcze raz. Boże! Straszne to jest. Nie mogę trafić w to, cholerę. Muszę się tak ruszać. Dobra, kolejne dwie upiorne pielęgniarki za mną. Save. Masakra. Jak w Silent Hillu normalnie. Tu nic nie widzę. Kolejny istotny element. Podręczniki medyczne. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma. Hmm, jakieś leki. O, super amunicja. Zamknięta szafka. Notatka, której nie możemy przeczytać. Czy ja mogę tą szafkę otworzyć tym kluczykiem? Pewnie nie, ale... Nie, nie mogę. Czy w takim razie mam pilnik do metalu? Mogę? Nie mogę. Więc muszę mieć jakiś kluczyk. No, jakaś maszyna. O rany boskie, zaraz mi znowu coś wyskoczy.
Wow! Wiedziałem, że przyjdziesz, cholera, od tyłu. No, idź ode mnie! Zaciąłem się oczywiście. Mi dziabnęła za dziesięć punktów, głupia kwoka. Tylko jedna? No, chyba tylko jedna. Świetnie, coś wziąłem znowu. Bardzo podobne do Pen... Wiesz, jest fajna ta gra jest, podoba mi się. Naciśnij klawisza.
To lista pacjentów. Howard Wells, Bill Crowell, Jim Card. Ale przecież to moje nazwisko. Przypominam coś sobie. Jim Card, wpis numer B dwieście trzydzieści trzy. Jeśli znajdę karty pacjentów, znajdę też swoją.
Więc następny cel znaleźć kartę pacjentów i wiemy już, że nasz bohater nazywa się Jim Carter. Nie mylić z Jimem Carrey'em. No to nie ta bajka. Czy ja tu posprawdzałem? Sorry, że tak skrupulatny jestem, ale w takich grach to trzeba być cholernie skrupulatnym, bo inaczej będziesz błądzić i szukać e, igły w stogu siana.